Od wieków najwięksi filozofowie i mędrcy tego świata zastanawiają się, jak tu zarobić i się przy tym nie narobić. Jak się okazuje, według miejskich legend to właśnie człowiek z Irlandii odkrył, jak żyć według zasady, nie patrząc na to, co my możemy zrobić dla kraju, tylko co kraj może zrobić dla nas. Otóż kiedy pierwszy raz przyjechałem do Irlandii, usłyszałem o tak zwanych socjalowcach, czyli ludziach żyjących bez trwogi w sercu na irlandzkim socjalu. Zanim jednak przyjrzymy się temu zjawisku z bliska, wypadałoby się przywitać. Dia duit, Conas atá tú, czyli tłumacząc z irlandzkiego, cześć, jak się macie, ja mam na imię Artur i witam Was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku mojego vloga. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się wspólnie zasiłkowi w Irlandii. Przede wszystkim odpowiemy na najważniejsze pytania. Czy bezrobocie w Irlandii się opłaca? Dla kogo jest zasiłek w Irlandii, a dla kogo nie jest? Jakie są plusy, a jakie minusy bycia na zasiłku w Irlandii? A także najważniejsze pytanie, czy irlandzki system zasiłków opłaca się dla kraju? Dlatego nie przedłużając, zapraszam Was na wspólną podróż do irlandzkiego świata biurokracji i zasiłków. Najbardziej popularnym i najsłynniejszym zasiłkiem w Irlandii jest tak zwany zasiłek Job Seeker Benefits. Otrzymujemy go w momencie, kiedy tracimy pracę. Jednak zanim stracimy tą pracę, musimy przepracować minimum pięćdziesiąt dwa tygodnie w pełnym wymiarze godzin, gdyż dopiero wtedy zostaną odpłacone wszystkie składki potrzebne na to, żebyśmy mogli owy zasiłek od państwa otrzymać. Co najważniejsze, musimy być zwolnieni bezpośrednio przez pracodawcę, z woli pracodawcy, a nie z naszej winy i nie może być to zwolnienie dyscyplinarne, gdyż zwolnienie dyscyplinarne całkowicie dyskwalifikuje nas z pobierania jakichkolwiek zasiłków. Tutaj pojawiają się pierwsze schody, gdyż prawo pracy w Irlandii jest tak y, bardzo po stronie pracownika, że żeby stracić pracę po ponad roku, to trzeba się naprawdę postarać. Dlatego pytanie brzmi, czy tak naprawdę warto tracić pracę przy pełnym wymiarze godzin na rzecz otrzymywania zasiłku. Z informacji podanych na oficjalnej stronie Irlandzkiego Urzędu dla Bezrobotnych dowiemy się, że obecnie zasiłek dla bezrobotnych wynosi dwieście pięć euro tygodniowo. Czyli jak łatwo policzyć, miesięcznie bezrobotny otrzymuje od państwa około osiemset dwadzieścia euro. Wiem, że być może niektórzy z Was bardzo szybko sobie to przeliczyli, że na polskie warunki po przeliczeniu po dzisiejszym kursie wychodzi to mniej więcej cztery tysiące złotych. Niestety problem polega na tym, że nie jesteśmy w Polsce, a w Irlandii, gdzie życie nigdy nie należało do najtańszych. Co więcej, obecna sytuacja ekonomiczna na świecie, narastająca inflacja jeszcze tylko tę warunki pogarsza. Dla porównania dodam tylko, że najniższa krajowa w Irlandii w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wynosi jakieś dziesięć pięćdziesiąt euro na godzinę, co po odliczeniu podatków przy pełnym wymiarze czterdziestu godzin tygodniowo daje nam jakieś trzysta sześćdziesiąt sześć euro na tydzień. Z definicji irlandzki zasiłek dla bezrobotnych powinien pozwolić nam na to, żebyśmy bez trwogi sercu, nie martwiąc się o rachunki i o to, czy mamy co włożyć do gara, pozwolić szukać nowej pracy. Jednak jak się domyślacie, najnowsze dane pokazują, że osiemset dwadzieścia euro w żadnym wypadku nie gwarantuje minimalnego standardu życia w Irlandii.
Co ja sobie za to kupię? Waciki?
Właśnie przez to irlandzka partia Sinn Féin naciska od wielu lat irlandzki rząd na to, żeby podniósł kwotę wypłacanego zasiłku o pięćdziesiąt euro tygodniowo, czyli o dwieście euro miesięcznie. Idąc tym tropem, czy dwieście euro miesięcznie pozwoli nam na dobry, minimalny poziom życia w Irlandii? Absolutnie nie. Dlatego jeżeli chodzi o zasiłek Job Seeker Benefits, jeżeli nie mamy rodziny, nie mamy przyjaciół, którzy mogliby nas wspomóc, albo nie posiadamy żadnych większych oszczędności, które pomogą nas, nam przetrwać ten okres przejściowy między, za, między opuszczeniem jednej pracy a znalezieniem drugiej, to, że tak powiem, mamy spory problem. Dobrze, to skąd w takim razie te wszystkie historie o żyjących bez trwogi w sercu socjalowcach? Czy możemy to wszystko zaliczyć do miejskich legend i włożyć między bajki? Otóż nie, socjalowcy naprawdę istnieją. Co więcej, niektórzy z nich potrafią żyć na socjalu em, przez wiele długich lat. Najwięksi rekordziści to właśnie mieszkańcy Irlandii, Irlandczycy, którzy potrafią przejść na socjalu przez całe życie i dotrwać do socjalnej emerytury. Dlatego być może zapytacie, Artur, czy wiesz może, jaka jest tajemnica tych ludzi, którzy żyją na socjalu? Odpowiedź jest bardzo prosta i myślę, że wielu z Was nasunęła się od razu. Po prostu socjalowcy pracują na czarno. Tylko żeby nie było, nie zachęcam do tego, żeby tak robić, tym bardziej, że jeżeli ktokolwiek w Irlandii przyłapie Was na tym, że pobieracie irlandzki socjal i pracujecie na czarno, to nie dość, że będziecie musieli e, zwrócić te wszystkie pieniądze, to jeszcze zostaną nałożone na Was bardzo surowe e, kary. Praca na czarno to nie jedyny sposób, w jaki ludzie przez lata kombinowali, jak tutaj e, sobie wyciągnąć ten zasiłek dla bezrobotnych. Kilkanaście lat temu, kiedy granice tak naprawdę otworzyły się irlandzkie dla Polaków, kiedy Polacy przyjeżdżali, to niektórzy z naszych rodaków cwaniakowali w ten sposób, że e, będąc na zasiłku, mieszkali w Polsce, a ktoś z krewnych po prostu przychodził i odbierał ten zasiłek w ich imieniu, który później był przekazywany w formie przelewu.
Siwy, tu jest jakiś cwaniak.
Właśnie z powodu tych różnych wszelakich kombinacji, które które nigdy Irlandczykom do głowy by nie przyszły, został wprowadzony system, przez który, że tak powiem, osoba pobierająca zasiłek dla bezrobotnych zmuszona jest raz w tygodniu meldować się w najbliższym urzędzie pocztowym, posiadając odpowiednią kartę, która zostaje wydana w momencie, kiedy przyjeżdżamy do Irlandii i rejestrujemy się w urzędzie pracy. Otrzymujemy tak zwany numer P P S, czyli numer podatkowy w Irlandii. Jest tam również nasze zdjęcie oraz podpis i jeżeli chcemy otrzymać pieniądze, właśnie je pobrać z poczty, to musimy taką kartę okazać. Wiecie, i to nie jest tak, że pobierając zasiłek dla bezrobotnych i meldując się na poczcie raz w tygodniu, jesteśmy pozostawieni samym sobie. Tak to nie wygląda. Jeżeli chcemy, to oczywiście możemy z własnej inicjatywy, ale po jakimś czasie jesteśmy zapraszani do tak zwanego biura karier, który znajduje się przy urzędzie właśnie dla bezrobotnych i tam odpowiednie osoby, personel starają się nam pomóc, żeby wybrać albo nakierować nas na nową ścieżkę zawodową, która mogłaby nam przypasować. W tym celu e, Urząd dla Bezrobotnych oferuje właśnie dla osób bezrobotnych wszelkiego rodzaju wachlarz kursów i są to najróżniejsze kursy, od kursy, od podstawowych kursów komputerowych e, po jakieś kursy księgowości, bądź też kursy związane na przykład z przyspieszonym korespondencyjnym kursem gotowania na gazie. Nie no, w tym przypadku akurat żartuję, ale jeżeli ktoś z Was chciałby zostać kucharzem, a właśnie pobiera zasiłek dla bezrobotnych w Irlandii, to również takie szkolenie jest dostępne w ofercie. A teraz taka mała, śmieszna ciekawostka. Jeżeli macie wśród swoich przyjaciół albo znajomych ludzi, którzy wrócili z emigracji w Irlandii, mają w swoim C V wpisane, że odbyli kurs dla księgowych, to jest to kurs, który najczęściej jest wybierany właśnie przez socjalowców, żeby po prostu socjal dał im spokój, żeby nikt im nie mówił, że niczego nie robią, czy że nie starają się znaleźć nowej pracy. To jest to najczęściej wybierany kurs, bo wbrew pozorom jest po prostu najłatwiejszy. Ale to nie jest tak, że ja wrzucam wszystkich do jednego worka, ale w większości przypadków tak to właśnie wygląda. Pozostając jeszcze na chwilę w temacie socjalowców, takim śmiesznym paradoksem jest to, że ci ludzie po wielu latach spędzonych na zasiłku i wciąż korzystaniu z tych różnych benefitów, jakie niosą za sobą to, że ten zasiłek wciąż jest przez nich pobierany, jest fakt, że po kilku latach stają się oni specjalistami w naprawdę wielu dziedzinach, gdyż przez wiele lat muszą wykonać masę takich kursów. Urząd dla Bezrobotnych w Irlandii wspiera ludzi, którzy mają pomysł na własną firmę. W momencie, kiedy jesteśmy na socjalu dłużej niż dziewięć miesięcy, możemy przedstawić właśnie w tym irlandzkim biurze karier swój biznesplan, na podstawie którego na przykład przyznawany jest nam grant maksymalnie w wysokości dwóch i pół tysiąca euro, którego nie musimy zwracać, oraz przez pierwsze dwa lata prowadzenia naszej firmy w dalszym ciągu możemy pobierać świadczenia socjalne. Bardzo fajnym i bardzo ważnym zasiłkiem jest zasiłek, który jest wypłacany dla samotnego rodzica, bądź też dla, ro-, dla rodziców, którzy mają zbyt małe dochody, by móc normalnie utrzymać swoją rodzinę. W tym właśnie przypadku owy zasiłek jest wypłacany rodzicom, żeby wspomóc edukację ich dzieci. Zasiłek dotyczy między innymi dopłat do codziennego życia, ale również na przykład funduje mundurki do szkół irlandzkich, podręczniki czy też na przykład transport. I w bardzo wielu przypadkach, jeżeli dziecko nawet w dorosłym życiu ma aspiracje i na tyle dobrze się uczy, że może pójść na studia, to również tutaj państwo irlandzkie nie zostawia takich dzieci bez pomocy, bo warto to podkreślić i warto to wiedzieć, że edukacja wyższa w Irlandii jest płatna i nie ma możliwości studiowania za darmo, jak ma to miejsce chociażby w Polsce na uniwersytetach publicznych. Tutaj wszystko od początku do końca, od małych koledżów po największe uniwersytety, wszystko jest płatne i kosztuje naprawdę spore pieniądze. Tak więc, żeby takich osób z trochę biedniejszych rodzin nie wykluczać społecznie, jest im właśnie oferowana pomoc e, poprzez wszelkiego rodzaju stypendia. I nie ma co ukrywać, że irlandzki rząd nie robi tego z dobroci serca, tylko po prostu z korzyści. Doskonale wiedzą, że jeżeli zadbają o to, żeby przyszłe pokolenia były odpowiednio wyedukowane, to na dłuższą metę takie działanie im się po prostu opłaci i zwróci. Na koniec zostawiłem prawdziwą petardę. Zasiłek, który wielu ludziom spędza sen z powiek i który wywołuje największe kontrowersje i złość u ludzi pracujących na etacie. Dlatego najlepiej by było, jakbyście się czegoś złapali i uwaga, werble. Mowa o domach socjalnych. Nic tak nie wywołuje konfliktów między ludźmi i kontrowersji właśnie jeżeli chodzi o Irlandię, jak przyznawanie domów socjalnych. Domy socjalne z założenia przyznawane są właśnie rodzinom, które znajdują się w największej potrzebie. Jak długo należy oczekiwać na taki dom? Ciężko jest mi powiedzieć, to zależy na pewno od wielu czynników, czyli w jak skrajnej sytuacji się obecnie znajdujemy, w jakich warunkach żyjemy i na którym miejscu na liście jesteśmy. Załóżmy na potrzeby tego vloga, że znajdujemy się na pierwszym miejscu listy oczekujących i dostajemy wiadomość, że dom socjalny już na nas czeka. Otóż, co robimy? Wprowadzamy się do całkowicie nowiutkiego domu, który został zbudowany z myślą o ludziach takich jak my, czyli o ludziach, którzy z założenia, podkreślam założenia, mają ciężką e, sytuację. Wprowadzając się do takiego domu, możemy e, spodziewać się tego, że socjalowe domy irlandzkie w swoim standardzie posiadają salon, kuchnię, od jednej do dwóch łazienek i od trzech do czterech pokoi w standardzie. Większość tych pokoi jest już częściowo umeblowanych oraz dodatkowo rodzina po wprowadzeniu się do takiego domu w dalszym ciągu może zachować swoje socjalne bonusy. To znaczy, podsumowując, jeżeli jesteśmy rodziną w trudnej sytuacji albo rzekomo w trudnej sytuacji, to oczywiście dostajemy wszelkiego rodzaju zasiłki, wsparcie na szkołę dla dzieci, wsparcie na wyprawkę dla dzieci, a także dostajemy nowiusieńki dom, z którego, co najważniejsze, praktycznie nie możemy zostać eksmitowani. I to nie jest tak, że ten dom na papierze jest nasz, ale po upływie kilkunastu lat możemy złożyć wniosek z prośbą o to, żeby wykupić ten dom od państwa irlandzkiego za jedną trzecią wartości rynkowej. <laughs> Jakby jeszcze tego wszystkiego było mało, bonusów nie ma końca. Myślę, że takim największym bonusem, który rozwala wszystkim system, jest to, że koszt utrzymania takiego domu przez właśnie rodzinę znajdującą się na socjalu wynosi jakieś czterysta bądź pięćset euro miesięcznie. To jest absolutnie wszystko, ile właśnie wynosi taki czynsz w domu socjalnym, co biorąc pod uwagę ceny mieszkań, co biorąc pod uwagę obecne ceny mieszkań w Irlandii, no cóż, czasami sześćset czy siedemset euro potrafi kosztować wynajęcie ciasnego pokoju. I mimo że być może pomysł domów socjalnych dla wielu z Was może zabrzmieć absurdalnie, to jednak sama idea w sobie jest bardzo dobra. Niestety, jako że jesteśmy ludźmi, <laughs> wiadomo, to jest ona również wykorzystywana w niecny sposób. Jeżeli ktoś odpowiednio kombinuje i cwaniakuje, takie przypadki się zdarzają i na przykład ludzie celowo pogarszają sobie standardy życia, licząc na to, że po prostu dostaną domy socjalne. Tutaj też również mówimy chociażby o takich socjalowcach, którzy celowo na przykład rezygnują z pracy i gdzieś tam po różnych kalkulacjach dochodzą do wniosku, że opłaca im się na przykład przezimować niecały rok w jakimś takim gorszym miejscu albo w, w sytuacji, która tylko z pozorów wygląda na taką, że po prostu grozi im bezdomność i wtedy automatycznie dostają dom i można by powiedzieć, że taki cwaniak, socjalowiec w tym momencie wygrywa życie. Oczywiście w dalszym ciągu takie sytuacje się zdarzają i one są bardzo kontrowersyjne i niestety również rzucają cień na pozostałe osoby, którym taki dom po prostu się należy i którym taki dom ratuje życie, a także przyszłość dzieci. Moim skromnym zdaniem tak to właśnie powinno wyglądać w dobrze zarządzanym państwie, że właśnie rząd czy państwo wyciąga rękę do obywatela, a nie jeszcze bardziej go dobija do ziemi czy kładzie kłody pod nogi w postaci biurokracji, tylko właśnie stwarza szansę na to, że jeżeli nawet noga nam się powinie raz czy dwa, to nie jesteśmy skreślani i udupiani, tylko tutaj mamy szansę rozwoju i pokierowania swoim życiem w zupełnie innym kierunku, tylko po to, żeby wyjść na prostą, bo nie ma co ukrywać, że większości ludziom na świecie właśnie o to chodzi. Nie marzą oni wiadomo jak wielkich pieniądzach, tylko po to, żeby właśnie godnie żyć i w miarę dobrych warunkach przez to życie przejść. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co myślicie o irlandzkim socjalu.
Oraz o tym, czy jesteście właśnie za tym, żeby rząd w ramach zasiłku, w ramach socjalu wspomagał e, i pomagał obywatelom, czy też jesteście całkowitymi e, przeciwnikami takich działań. Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Tymczasem z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za to, e, że dotrwaliście do końca. Dziękuję Wam za to, że byliście dzisiaj i razem ze mną odwiedziliście świat irlandzkiej biurokracji i zasiłków. Pozdrawiam z Zielonej Wyspy. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!